Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział: Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo podobni jesteście do grobów pobielanych wapnem. Z zewnątrz wyglądają ładnie, a wnętrze wypełniają trupie kości i rozmaita nieczystość. Tak i wy na zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, a wewnątrz pełni fałszu jesteście i nieprawości. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo budujecie grobowce prorokom i stroicie pomniki sprawiedliwym. I mówicie: gdybyśmy żyli za dni naszych ojców, nie bylibyśmy ich wspólnikami w przelewaniu krwi proroków. Tak przeciw sobie samym wystawiacie świadectwo, że jednak jesteście potomkami zabójców owych proroków. Dopełnijcie zatem i wy miary swoich przodków. Myślę, że dla zrozumienia pełniejszego zarówno też wczorajszej Ewangelii i dzisiejszej, bo w zasadzie można powiedzieć, że dzisiejsza Ewangelia jest powtórzeniem wczorajszej. Treść jest w zasadzie ta sama, inne tylko są obrazy, którymi Pan Jezus się posługuje. Dzisiaj idzie dalej, nie? Tak można powiedzieć, wali z grubej rury, za przeproszeniem, no bo mówi do faryzeuszy i uczonych w piśmie, że podobni są do pobielanego grobu, który z zewnątrz jest fajny, nie? Właśnie grobowce na ogół są ładne z zewnątrz, natomiast właśnie wolimy grobowców nie otwierać, nawet do nich zaglądać, bo wiemy, co tam się dzieje, że tak powiem. Właśnie. Także Pan Jezus w mocnych słowach upomina faryzeuszy i uczonych w piśmie. I teraz dla zrozumienia jeszcze pełniejszego nie, tych wczorajszych słów, dzisiejszych, myślę, że warto sobie uświadomić, czy powiedzieć po prostu, że Stary Testament składał się z dwóch części. Pamiętamy, Pan Jezus to też mocno akcentuje, nie? Z prawa i proroków. No i też wiemy, są księgi prawa, pięcioksiąg, nie? I są księgi prorocze. I faryzeusze i uczeni w piśmie właśnie wyróżniali się tym, że akcentowali prawo Starego Testamentu. Dużo bardziej akcentowali prawo niż nauczanie proroków. Tak, księgi prorockie traktowali tak po macoszemu, nazwijmy to, jako dodatek, jako pewien suplement do prawa Starego Testamentu. I oczywiście co do zasady umiłowanie prawa, szacunek dla prawa, to jest dobra rzecz. Nawet powiedział nie tylko dla prawa Bożego, nie tylko dla tego prawa, które jest zapisane w Ewangelii, w Piśmie Świętym w ogóle. Tak, no prawo odgrywa w naszym życiu bardzo ważną rolę, porządkuje nam życie, wiele rzeczy ułatwia, upraszcza. Nawet też dzięki prawu unikamy po prostu wielu sytuacji konfliktowych, krzywd ludzkich, tak. Tak, Pan Jezus też mówi, nie, że prawo jest okej. Kto przestrzega prawo, ten właściwie, no już można powiedzieć, ma życie wieczne w sobie, tak. Natomiast jednak <clears throat> raczej nie było intencją Pana Boga, kiedy powoływał proroków i kazał im nauczać, coś robić też często, nie? Wykonywać różne <clears throat> gesty prorocze, czyny takie właśnie prorocze, czyli opowiadające o czymś, co Bóg ma do przekazania ludziom. Kiedy ich powoływał, to nie po to, żeby oni byli traktowani tak po macoszemu, jako gorsza część objawienia Bożego względem prawa. Nie, właśnie chciał, żeby byli traktowani na równi. Pamiętamy, Pan Jezus mówi, jakie jest największe przykazanie, odpowiada, jest pytany, nie, jakie jest największe przykazanie w prawie, a Pan Jezus mówi w prawie i u proroków. Nie? Tak. Najważniejsze jest takie a takie przykazanie. Tak, to jest niezmiernie ważne, żebyśmy pamiętali, że Bóg nie tylko daje nam prawo, ale również posyła do nas proroków. Chrystus właśnie nie był faryzeuszem, nie był uczonym w piśmie.
Czyli nie był tym, którego zadaniem było przypominanie, jakie jest prawo. On był prorokiem. Tak. Choć jednocześnie przypominał, jakie jest prawo. Ale przede wszystkim był prorokiem. I ten konflikt, nie, który ewidentnie był między wieloma faryzeuszami, oczywiście właśnie wiemy dobrze, że nie wszystkimi, ale konflikt, jaki był między wieloma faryzeuszami a Panem Jezusem, to właśnie opierał się właśnie trochę na tym, nie, że Pan Jezus występował w roli proroka, a oni właśnie tak naprawdę nie chcieli proroka żadnego. Prorocy im przeszkadzali. No. I dlatego Pan Jezus przywołuje to, że wspomina to, że ci faryzeusze i uczeni w piśmie mówili, że gdybyśmy żyli za dni naszych ojców, nie bylibyśmy ich wspólnikami w przelewaniu krwi proroków. A Pan Jezus mówi, guzik prawda. Wy tylko tak gadacie. I jak mówi, dopełnijcie zatem i wy miary swoich przodków, no to właśnie zapowiada swoją śmierć. Czy właściwie, no mówi o tym, co się już dzieje. Że nie chcą go słuchać, że go kwestionują, że mówią, a co ty opowiadasz, nie? I tak dalej. Bo najważniejsze jest prawo. Ty nie przestrzegasz prawa, ty uzdrawiasz w szabat na przykład. Nie? Więc nie możesz być wiarygodnym prorokiem, no bo my wiemy lepiej, nie? Jakie jest prawo. My wiemy w ogóle najlepiej. No, oczywiście głośno tego nie powiedzą, ale gdzieś w głębi duszy to nawet czasami myślę, że oni są przekonani, że lepiej wiedzą od samego Pana Boga. W każdym razie jest nieakceptowalny ktokolwiek, kto ma czelność zakwestionować ich rozumienie prawa jako właściwe, jedyne, obowiązujące i tak dalej. I tutaj jest cały ten konflikt. Nie? Jezus jest owym prorokiem, którego zresztą oni potem faktycznie też zabili, dopełniając miary swoich przodków. Tak. I kiedy o tym myślę, to mnie to skłania do właśnie takiej refleksji, właśnie, nie? Czy ja jestem zawsze otwarty na proroctwo?
Tak, a co to jest proroctwo? Proroctwo to jest to, co Bóg mówi, ale jakby między wierszami swojego prawa. Tak. Bóg daje nam prawo, na przykład dekalog. Nie? No i tam jest, powiedzmy, nazwijmy, no załóżmy, że zapiszemy je w 10 wersetach, w 10 wersetach. I Bóg daje nam proroctwa, które są zapisane między liniami tych wersetów, między tymi wersetami. A które są jakby komentarzem do tych przykazań, są ucieleśnieniem tego prawa. Treść tego proroctwa jest ucieleśnieniem tego prawa. Czyli prawo jest ważne, ale jeszcze je trzeba wcielić w życie zgodnie z Bożym zamysłem. Tak, i posłużę się tutaj taką opowieścią, którą już pewnie kiedyś przytaczałem. Komendant wojsk okupacyjnych powiedział do wójta pewnej wsi: Jesteśmy pewni, że ukrywacie we wsi zdrajca, tak więc jeśli go nam nie wydacie, uprzykrzymy wam życie, panu i pańskim ludziom, jak dalece będzie to w naszej mocy. Rzeczywiście, wioska ukrywała pewnego człowieka, który wydawał się dobry i niewinny, więc wszyscy go lubili. Ale cóż mógł zrobić wójt teraz, kiedy został zagrożony spokój całej wsi? Długie dni dyskusji Rady Gminnej nie przyniosła rozwiązania. W końcu wójt przedstawił problem proboszczowi. Proboszcz z wójtem przesiedzieli całą noc, szukając w Piśmie Świętym, i wreszcie ukazało się im rozwiązanie. W piśmie był pewien tekst, który mówił: lepiej, jeśli jeden człowiek umrze za lud, niż miałby umrzeć cały naród. W ten sposób wójt wydał niewinnego wojskom okupacyjnym, prosząc go o przebaczenie. Człowiek powiedział, że nie ma nic do wybaczenia i że nie chce narażać wioski na niebezpieczeństwo. Torturowano go tak okrutnie, że jego krzyki mogli słyszeć wszyscy mieszkańcy wsi. W końcu został stracony. Po 20 latach do wsi przyszedł prorok. Udał się wprost do wójta i rzekł: Coście zrobili? Tego człowieka Bóg przeznaczył, by był wybawicielem tego kraju, a ty wydałeś go na tortury i na śmierć.
A co mogłem zrobić? Zawołał wójt. Razem z proboszczem szukaliśmy w piśmie i postąpiliśmy tak, jak tam było powiedziane. To był wasz błąd, rzekł prorok. Patrzyliście w pismo, a powinniście byli patrzeć także w oczy tamtego człowieka. Tak, ta historia, ta opowieść mówi o tym, przypomina o tym, że Bóg do nas mówi nie tylko poprzez swoje prawo, które jest zapisane w Piśmie Świętym i nie tylko, też zapisane jest w katechizmie, nie wiem, Kościoła katolickiego, w kodeksie prawa kanonicznego i tak dalej, który jest elementem nauczania Kościoła. Tak, Bóg mówi do nas przez drugiego człowieka, przez sytuacje różne i właśnie nakazuje nam wręcz, tak, Jezus nas o to błaga, żebyśmy czytali to, co jest między wierszami owego prawa. Nawet co jest między wierszami Ewangelii. Tak. Bóg ciągle do nas mówi, ciągle posyła proroków. Tak, i teraz co jest takim kryterium oceny? Kto może być dla mnie prorokiem? Przez kogo Bóg do mnie mówi? Tak, bo prorok to jest po prostu ktoś, przez kogo Bóg mówi. Kryterium jest takie, że to, co mówi ten człowiek i jeśli za jego nauczaniem pójdę, to mnie zbliży do Boga, upodobni do Chrystusa. Tak. To jest podstawowa zasada. Nie zawsze trzymając się litery prawa, my będziemy w zachowaniu naszym, w naszym postępowaniu podobni do Chrystusa. Nie zawsze. Najczęściej pewnie tak, ale nie zawsze. I dlatego to jest tak ważne, byśmy słuchali w naszym życiu nie tylko prawa, ale również proroków. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.